Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś czwartek, przed uroczystością w niebo Jezusa Chrystusa, tekst Ewangelii pochodzi z 16 rozdziału Jana, wiersze 16-20. do W tym fragmencie Jezus mówi, idę do Ojca. Ten zwrot Pana Jezusa zawsze... Jakoś kojarzy mi się z historią, taką anegdotą, może nawet bardziej, o dwóch bliźniakach, którzy są w łonie mamy. I jeden z nich mówi do drugiego: Muszę wyjść, bo jest jakaś mama, która mnie woła. Natomiast jego brat bliźniak mówi: Nie ma żadnej mamy. Jeżeli pójdziesz, to zginiesz. Ale ten drugi brat mówi: Ja muszę wyjść, ja muszę pójść. Jest ktoś, kto na mnie czeka, którego której głos słyszę, a więc głos mojej i Twojej mamy. Ale ten mówi: Jeżeli pójdziesz, to już koniec. W końcu okazuje się, że nie może, nie, nie może pozostać, tylko musi opuścić to miejsce. I jak wiemy, następuje poród, i otrzymuje ramiona swojej mamy. Tam znajduje to, czego szukał, to, o czym marzył, to, do czego dążył. Jezus mówi: Idę do Ojca. Nie mogę nie pójść do Ojca. To jest to miejsce, to jest nie tylko miejsce, ale i osoba, do której Jezus sam idzie i nas do niej prowadzi. Zaufajmy Mu. Do zobaczenia jutro. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.